Dwa tysiące polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w dziewięćdziesięciu siedmiu krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij S M S o treści misji na numer siedemdziesiąt dwa zero trzydzieści dwa.
Mateusz Dzieduszycki, witam ponownie z Rzymu. Jest z nami ksiądz biskup Jan Wątroba. Jakie pierwsze wrażenia po słowach Ojca Świętego, które rozpoczęły już na roboczo synod?
Ojciec Święty powiedział, że synod to nie jest parlament, gdzie wymagana jest jakaś jednomyślność, czy też decyzja większości o czymkolwiek ma zaważyć, ale że jest to chroniona przestrzeń po to, by mógł Duch Święty przemówić, by jego głos został usłyszany. I zaapelował, to mi się bardzo spodobało, zaapelował do wszystkich ojców synodalnych o apostolską odwagę, o ewangeliczną pokorę i o ufną modlitwę. I te trzy punkty rozwinął w swoim przemówieniu, apelując do uczestników, do, nie tylko do ojców, także do audytorów, do konsultorów, właśnie o, o taką postawę odważną, która cechowała apostołów, o pokorę. Pokorze poświęcił dość dużo miejsca, pokorze w wypowiedzi, w postawach, w podejściu do tematu, którym, nad którym pochyla się synod, ale też o ufną modlitwę. Do tej modlitwy, jak to zostało potem przypomniane, wzywał już wtedy, gdy zapowiadał synod i jego dwie części. I ta modlitwa w Kościele jest, a my ją czujemy jako wsparcie dla wszystkich uczestników. To był głos Ojca Świętego. Oczywiście nie byłby sobą, gdyby też nie wspomniał o miłosierdziu i zakończył to swoje przemówienie apelem o miłosierne spojrzenie na tych, którzy tego miłosierdzia szczególnie potrzebują.
Dziękuję serdecznie, oddaję głos do studia.